Halo, halo, tu Dariusz Szpakowski. A jednak nie do końca, tu tylko Tomek Handkus i witam Was w kolejnym, a właściwie pierwszym podcaście tematycznym na temat sportu. A dzisiaj tradycyjnie moim i Państwa gościem jest nie kto inny jak...
Kamil Sobek-Sobala, gościem, ale polecia, patrzcie, współprowadzącym, współpodcastowcem.
Chciałem się zabawić prawdziwego komentatora sportowego, ale to...
<laughs> I wyszło ci, wyszło ci.
O, to dziękuję bardzo, chociaż nigdy nie przypuszczałem, że mam takie predyspozycje. Raczej to twoja działka, ale dzisiaj postaram się poprowadzić dla Was właśnie program na temat sportu.
Tak, dokładnie, bo nie wiem, czy wiecie, ale ten program będziemy prowadzili na zmianę.
Jak?
Raz Tomek, raz ja. I tak to mniej więcej będziemy tutaj robili, żeby było fajnie i przyjemnie.
Dokładnie, a dzisiaj temat sportowy i jakby tutaj nie zacząć, niestety od tego tematu, który gdzieś tam poruszaliśmy w pierwszym materiale, czyli niestety koronawirus zawładnął wszystkimi dziedzinami życia, także niestety i sportem. Sytuacja w niektórych dziedzinach sportu jest nadzwyczaj, można powiedzieć, słaba. Chciałbym tutaj zapytać ciebie, Kamilu, bo ty jesteś rzecznikiem prasowym Odry Wodzisław Klubu Piłkarskiego. Właściwie nie tylko rzecznikiem, ale ogólnie zajmujesz się promocją klubu. Powiedz mi, jak to wygląda tak typowo od podszewki w klubie piłkarskim? Jakie teraz można w ogóle działania podejmować? No bo i treningi są ograniczone i w ogóle można zapomnieć o jakichkolwiek sparingach. Powiedz mi, jak w ogóle teraz funkcjonujecie?
Wiesz, Tomku, ja ci powiem tak, bo to jest podcast taki ogólny, to może odpowiemy sobie te pierwsze pytanie, czyli jak jest w klubach piłkarskich ogółem, bo kluby piłkarskie mają taki problem, do którego ty się na pewno też odniesiesz w żużlu, bo uwaga, no nie ma sprzedaży biletów takich klasycznych, nie ma meczów, co za tym idzie, no niestety nie ma przychodów i to jest tutaj, myślę, największy problem. No cóż, Tomku, myślę, że tutaj najlepszym przykładem radzenia sobie z taką sytuacją jest to, że są sprzedawane specjalne cegiełki, na przykład za pomocą jakichś aplikacji klubowych, za pomocą stron, serwisów. I to jest tutaj bardzo ważne, żeby właśnie myśleć, jak naprawić tą ciężką sytuację, ale trzeba też pomyśleć, Tomek, dlaczego tak się dzieje, dlaczego przez koronawirus, mimo tego, że właśnie meczów nie ma, ale są jeszcze dodatkowe problemy. No bo wiesz, Tomku, tu jest taki haczyk mały, że jak masz klub, to masz spore wydatki. A dlaczego masz spore wydatki? No szczególnie dlatego, bo masz piłkarzy na kontraktach. No i tu jest ten największy problem, bo jak spojrzysz na listę piłkarzy i ich płac, no to <laughs> uwierz mi, Tomku, to nie jest jakaś spokojna lektura. To jest naprawdę bardzo ciężka, dużo cyferek tam jest i to jest ten największy, największy problem tutaj. Nie wiem, tak to widzę po prostu.
Powiedz mi, bo ostatnio słyszałem, że na przykład Borussia Dortmund i cała Bundesliga wyszła z założenia, że mogą rozpocząć sezon, ale bez kibiców. Wydaje ci się, że w ogóle wizja rozgrywania meczów bez kibiców ma jakikolwiek sens? Bo powiem ci tylko tak do porównania. Mecze piłkarskie bez kibiców już się odbywały. Na przykład bardzo dobrze tą sytuację znają polskie kluby z Ekstraklasy czy z innych lig.
No tak, bo to kary były, no. <laughs>
Na przykład Legia Warszawa, która musiała rozegrać swój wspaniały, co prawda, mecz z Realem Madryt w Lidze Mistrzów, za jeszcze bardzo dobrych czasów, co prawda.
Tak, dokładnie.
Bez kibiców gdzieś tam już mieli okazję rozegrać mecze, ale na przykład tak jak mówimy o sferze innych sportów, to w żużlu ja sobie jakoś nie wyobrażam, że mógłby być pusty stadion i po prostu by jeździli sami zawodnicy. Jak ty to widzisz?
Znaczy się wiesz, tutaj w piłce nożnej zawsze było coś takiego, że takim fantastycznym sposobem, jakże cudownym, jakże pięknym, naprawdę, bo to trzeba być, nie wiem, kto to wprowadził, ale po prostu wymyślono, że jak ukażemy kibiców? Na początku zadano sobie takie pytanie, w jaki sposób, za na przykład złe zachowanie, no przykładem takiego złego zachowania jest wrzucenie racy na boisko. No to sobie wymyślono, zamkniemy stadiony. No i przyzwyczajono się troszkę do tego, bo tutaj Tomek mówi, że bo w żużlu nigdy nie zamknięto, a w piłce już często było. No to właśnie tutaj trzeba się cofnąć. Dlaczego w Polsce często zamykano stadiony? No bo uwaga, właśnie, no właśnie, źle się zachowano na tych stadionach. Kibice zachowywali się nagannie czasami. No i dlatego ta wizja jest bardziej, bardziej realistyczna dla piłki nożnej niż dla żużlu, bo w żużlu była kiedyś taka sytuacja, Tomku?
Powiem ci szczerze, jakbyśmy mieli się tak cofnąć parę lat do tyłu, to raczej nie, wiesz co, najczęściej gdzieś sytuacje takie skrajne wychodzą, ale to najczęściej w kierunku samego sędziego, gdy podejmuje decyzję niezgodną z decyzją, którą chcieliby usłyszeć gospodarze, więc wtedy najczęściej jakieś obelgi idą, ale to głównie w kierunku sędziego, czasami zawodników.
Są czasem jakieś niecenzuralne znaki, niecenzuralne słowa, ale nigdy nie na taką skalę, żeby gdzieś tam wprowadzać zakazy stadionowe.
Znaczy się wiesz, bo ja tu mam na myśli nie takie okrzyki, bo za okrzyki to rzadko się dostaje w piłce nożnej jakieś kary.
No ale dlatego właśnie ci pokazuję, że raczej nigdy nie wymknęło się to na tyle spod kontroli, żeby jakieś większe restrykcje były wprowadzane.
No tak, tutaj właśnie to chciałem zahaczyć, bo powiedziałeś o tym, że w żużlu nigdy czegoś takiego nie było. Ale dobrze, wracając do meritum.
Znaczy,
No.
w mojej pamięci, bo nie powiem, że gdzieś.
A w twojej pamięci. A, bo teraz ktoś napisze, tak? W komentarzu. O, kiedyś tak było, 1900.
Tak, to nie wiadomo, co tam mogą napisać nasi drodzy słuchacze, dlatego wolę się tutaj zabezpieczyć w tym miejscu.
A oni są cudowni. A, okej, dobra, no warto się zabezpieczać. <clears throat> Dobra, moi drodzy, wracając...
<laughs>
<laughs> Dobra, wróćmy na właściwe tory.
Także tego. Tak, na tory żużlowe najlepiej.
Wróćmy do meritum, bo... Tak, na tory. Włączymy to, nie? Piłka nożna, żużel.
Tak.
Czy to jest możliwe? Zadałeś takie pytanie. To jest ciekawe pytanie. Czy to jest możliwe, aby w piłce nożnej rozpocząć sezon? Tomku, te kluby dalej będą cierpiały. Nawet jak rozpoczniemy tutaj sezon bez kibiców, tu dalej nie będzie wpływów, tu dalej będzie mniej pieniędzy, tu dalej te problemy będą się pogłębiały, więc rozpoczęcie sezonu w sumie nic nie da zastrzyku finansowego drużynom. To po prostu nam da widowisko i to, że dalej się będzie toczył sezon. Ale jeszcze przepraszam, że tak troszkę jeszcze powiem o tych finansach, bo to jest ciekawe, bo przyzwyczailiśmy się do tego, wiadomo, to wszyscy wiedzą, Ekstraklasa, pierwsza, druga, trzecia liga, tam są kontrakty i to jest ten powód, przez co wszystkie kluby prawdopodobnie mają problemy finansowe. No, jesteśmy tego pewni, że mają, że są takie problemy. Ale to jest dla mnie ciekawe, że dopiero niedawno ci na górze, czyli Polski Związek Piłki Nożnej, dowiedział się, że w czwartej lidze są kontrakty i oni nie przewidzieli po prostu takiej mocnej...
Pogratulować spostrzegawczości. <laughs>
No właśnie, nie? I to jest ciekawe. To jest ciekawe, że oni dopiero teraz się dowiedzieli, jak to w czwartej lidze są kontrakty, a przecież to oni też podlegają PZPN-owi. No i to jest właśnie to, że...
Powiem ci jeszcze coś innego.
No.
Nawet mój macierzysty klub z Kamienia podlega PZPN-owi, ale z okręgu śląskiego, bo każdy klub gdzieś tam do jakiegoś okręgu należy, więc...
Tak. A czy się wiesz, bo to jest tak, że jest pod okręg, na przykład my mieszkamy na Śląsku, czyli Śląski Związek Piłki Nożnej, to masz okręg, masz często pod okręg Rybnik, a na tym wszystkim jest właśnie PZPN, więc dla mnie to jest dziwne, że oni nie wiedzieli, o tym, że w czwartej lidze są piłkarze na kontraktach, a wiesz, jak to wygląda, no piłkarzom trzeba płacić, bo no, tutaj jeszcze troszkę wrócę do bardzo fajnych słów pana Stanowskiego, że jeśli, nie wiem, kluby na przykład nie płacą regularnie i nagle przychodzą do piłkarzy, a no to wspomóżcie klub dajcie mniej, chciecie mniej po prostu pieniędzy, ale to tak nie powinno być.
<laughs> Tak.
Żeby moim zdaniem coś takiego wystąpić do zawodnika, to trzeba regularnie płacić. I tutaj też jest taki dodatkowy problem tych kontraktów. Takie jest moje zdanie tutaj.
Tak, bo to nie są czasy, że grało się za przysłowiową flaszkę, tak, że dokładnie kilkadziesiąt lat temu czasami gdzieś się tam w tych niższych ligach zdarzało.
Tak, tak.
Ale teraz nawet już czwarta liga prezentuje dobry poziom, nie tylko piłkarski, ale gdzieś tam też zaplecze jest dobrze, dobrze funkcjonujące.
Znaczy się, powiem ci tak, z doświadczenia, czwarta liga to miejsce, w którym spotykają się kluby z różnych światów, bo to są kluby głównie, znaczy dużo jest miejskich klubów już, naprawdę z miast, ale są jeszcze z takich mniejszych miejscowości i powiem ci z głowy teraz w lidze, na przykład czwartej śląskiej grupy drugiej, dwie drużyny nie grają na swoich stadionach, ponieważ nie mają przystosowane do nich, bo uwaga, żeby stadion czwartej lidze był przystosowany, była zgoda na to, musi być sektor gości liczący 50 miejsc i nie wszystkie kluby to mają, dlatego to jest takie zetknięcie, bo tam są kluby, które już często się odbudowują, Zawisza Bydgoszcz, Odra Wodzisław, ale są kluby też mniejsze właśnie, które tam trafiają, no i to jest właśnie to zetknięcie i to jest ten problem, że nie można wszystkich do jednego wora w czwartej lidze stawić.
Przykładem.
Ale dobrze, to było o tych amatorskich klubach.
Tak.
Teraz troszkę przejdźmy do żużla.
Powinniśmy.
Ja tak myślę, że to będzie świetny pomysł.
Tak, przechodzimy do żużla i tutaj chciałbym się pochylić nie tylko nad Ekstraligą, ale głównie nad tymi niższymi ligami, bo gdzieś tam Główna Komisja Sportu Żużlowego w Polsce miała w planach obniżenie zarobku gdzieś tam o 20, o 30% zawodnikom. Wiadomo, w Ekstralidze gdzieś tego aż tak zawodnicy nie odczują, ale załóżmy druga liga żużlowa, no to jest gdzieś tak w porównaniu, żeby cię nie skłamać, bo próbuję to gdzieś do poziomu piłkarskiego porównać.
Mhm.
No, Ekstraklasa w porównaniu z Bundesligą.
A, no to.
Możesz sobie odpowiedzieć, jak to wygląda. Tam, nie wiem, za mecz może po 3000 gdzieś dostają tacy zawodnicy.
No nieźle, nieźle. No.
No wiesz, dla zwykłego Kowalskiego.
Ale poważnie?
Tak, dla zwykłego Kowalskiego.
Ale to są zawodnicy zawodowi, czy ty mówisz o takich amatorskich?
To są zawodnicy zawodowi, ale tam niestety ten poziom jest taki, a nie inny.
Wow.
Znaczy ja mówię tutaj o podstawowym wynagrodzeniu. Podstawowe wynagrodzenie gdzieś tam jest 3000 plus gdzieś dodatkowe pieniądze za zdobywane punkty.
Mhm.
Te kwoty mogą się różnić. Czasami w kontrakcie to opiewa na 500 zł, czasami na 1000 zł, ale wyobraź sobie, że musisz tak opłacić mechaników, musisz opłacić, no właśnie, przede wszystkim musisz opłacić mechaników. Oni są często zatrudniani na zwykłą umowę o pracę. W sezonie to nie jest problem, bo ta płynność finansowa gdzieś tam cały czas występuje, ale przychodzi zima, I ich trzeba w dalszym ciągu opłacać. Co prawda oni gdzieś tam przygotowują ten sprzęt, ale no nie ma regularnych startów. Gdzieś te umowy sponsorskie często też się kończą, szczególnie w tych niższych ligach, no bo za bardzo nie ma jak ukazywać nawet tych firm publicznie, no poza oczywiście jakimiś tam eventami czy mediami społecznościowymi. Więc wydaje mi się, że ingerencja Głównej Komisji Sportu Żużlowego właśnie w te niższe ligi, jeśli chodzi o ścięcie zarobków, no jest no słaba po prostu. Dlatego gdzieś tam zawodnicy się też trochę temu sprzeciwiają. Ta komisja doszła do wniosku, no, że tam za bardzo nie ma jak robić cięć, więc może te zarobki będą obniżane, ale po prostu gdzieś o 100 złotych, żeby było widoczne, że jest niższy zarobek, ale żeby to drastycznie się nie odbiło. A jeśli chodzi o pozostałe kluby z Ekstraligi, to wiadomo, no tam jeżdżą czołowi zawodnicy z Polski, z zagranicy, którzy regularnie startują, czy to w cyklu Grand Prix, czyli indywidualnych mistrzostw świata, czy także mistrzostw Europy, więc tam i kontrakty sponsorskie są dużo większe i różne gaże za zdobyte punkty, więc to są praktycznie dwa różne światy, pomimo tego, że w Polsce występują tylko 3 ligi żużlowe, tak naprawdę.
Chcesz zostać teraz zaskoczony? Bo mam taki dla ciebie myk.
Dawaj.
Ty powiedziałeś, że żużlowiec zawodowy zarabia 3000, tak? Tak, zawodowy mówimy teraz.
Znaczy, jeśli mówimy gdzieś tam o tych ligach niższych i mówimy o podstawowym zarobku, takim typowo za jeden odjechany mecz, gdzieś tam może być 3000.
Ale to powiedz mi, która liga, który poziom, bo licząc Ekstraliga i później o której lidze mówisz?
Ekstraliga całkowicie to jest druga liga żużlowa i to są najczęściej nie te jakieś czołowe drużyny, tylko czytaj jakaś Wanda Kraków, nie obrażając oczywiście tych klubów, czy Rawicz, które często, Wanda Kraków miała często problemy finansowe i zalegała z wpłatami bardzo.
Mhm. No wiadomo, nie, bo to tak rozmawiamy sobie tylko. Rozumiem, rozumiem.
Ale zaskakuj, zaskakuj.
No wiesz, bo chciałem cię zaskoczyć tutaj przykładem Widzewa Łódź, który płaci naprawdę spore pieniądze, ale jak ty powiedziałeś, że to mniejsze kluby z drugiej ligi, ale trzeba tak czy siak porównać, że te słabsze drużyny z drugiej ligi piłkarskiej to tak czy siak dwa razy więcej płacą.
Mhm.
Tak mi się przynajmniej wydaje, tak na czuja, że tak to powiem. I to jest dla mnie niesamowita różnica.
Czy powiem ci tak, no bo w porównaniu skoki narciarskie, to co się wydaje, że to jest taki rentowny sport, że tam pieniądze są w miarę wysokie, ale przykładowo za zdobycie 30. miejsca, czyli to jest ostatnie premiowane miejsce w skokach narciarskich, za tak zwany jeden punkt zawodnik dostaje 500 zł.
To sobie odpowiedz, czy to jest dużo, czy to jest mało.
No to jest zaskakująca kwota, powiem ci naprawdę, że 500 zł?
Tak.
Ja nie mogę.
Tak.
Ja tak powiem ci, tylko wiesz,
Bo były podawane właśnie zarobki.
to co jest popularne w Polsce, to nie musi być popularne oczywiście na świecie. Właśnie, przepraszam, że taki podam przykład, ale to o tym się często mówi. Siatkówka, skoki narciarskie, żużel. No to wiesz, patrząc pod kątem sportowym na świecie, popularnościowym, no to nie są takie popularne sporty jak piłka nożna, więc też nie można aż tak dosłownie porównywać.
No nie, pod tym względem nie. Tylko robiłem tutaj takie, wiesz, zestawienie, nie, jak to gdzieś indziej wygląda, ale masz rację, to są całkiem inne światy. Byś pojechał, nie wiem, w Niemczech, może znajdziesz 3-4 tory żużlowe tak naprawdę. Tam niby jakaś liga funkcjonuje, ale to jest praktycznie tylko jedna tak zwana ekstraliga, podobnie w innych krajach. Dlatego polska ekstraliga jest nazywana najlepszą ligą na świecie.
Okej. Tomku, dobrze, a powiedz mi, to jak pomóc? Jak pomóc żużlowi w tym ciężkim czasie?
Wiesz co, niestety albo stety coraz więcej żużlowców gdzieś tam przekonuje się, żeby może ten sezon rozpocząć bez tego udziału publiczności. Tylko że w porównaniu do liczb, to w Rybniku, w samym Rybniku mówimy, stadion gdzieś tam jest w stanie pomieścić około 10 tysięcy ludzi. Gdy przychodzi jakaś faza taka zasadnicza, w zeszłym sezonie to była pierwsza liga żużlowa, walka o awans do Ekstraligi, no to na stadionie było w stanie przyjść 13 tysięcy ludzi. W porównaniu na jakiś mecz piłkarski drużyny piłkarskiej z Rybnika przychodziło raptem może przy dobrych wiatrach 500 osób. Więc tutaj kult całego tego sportu to jest nieprawdopodobna otoczka. Jeśli by odciąć całą tą grupę kibiców, to nie dość, że klub traci około połowy całego dochodu, to po drugie traci całkowicie motywację, bo jednak podczas trwania całego meczu ta otoczka ich nakręca. Więc patrząc z punktu widzenia kibica, słabe rozwiązanie. Ale patrząc z punktu widzenia zawodników, jeśli mają dostać jakikolwiek dochód sponsorski, jakikolwiek dochód za zdobyte punkty, to jest to rozwiązanie. Tylko pytanie, czy dobro zawodników można przełożyć na dobro klubu? Bo klub jest finansowany, często kluby są finansowane i ze środków miasta, no i głównie ze sponsorów. O ile sponsorzy gdzieś tam raczej się nie wyłączą z tej akcji, to czasami gdzieś te środki miejskie mogą zostać mocno zachwiane, a co za tym idzie, no może wystąpić problem z wypłacalnością samych zawodników.
Dobrze, no rozumiem. Czyli jednak tutaj nie do końca ten pomysł z tym jest aż tak w 100% trafiony. No są plusy i minusy, tak? Tak byś to teraz powiedział.
Tak.
No okej.
Powiem Ci tak, o tym można by było dywagować długo, ale wydaje mi się, że zaczęliśmy tą serię od takiego mocnego uderzenia. W kolejnych odcinkach gdzieś tam spróbujemy w dalszym ciągu zagłębić się w filozofię bardziej już może wyszczególnionych lig, czy to zespołów, oraz pomyśleć i nastawić się bardziej na to, co może nas czekać od takiego punktu sportowego w tym sezonie, a nie zamartwiać się tylko tym koronawirusem, więc chciałbym bardziej...
No dokładnie, troszkę też trzeba pomyśleć przyszłościowo, tak myślę osobiście.
Tak. Wydaje mi się, że ten odcinek był taki typowo merytoryczny, ale takie też są potrzebne, trochę mniej prześmiewczy.
Dokładnie.
I co ja mogę powiedzieć? Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. I tak jak już wcześniej mówiłem, dzielcie się z nami opiniami. Polubcie ten film, żebyśmy widzieli, że oglądacie nas, że się podoba. Zapraszałem Was także na Facebooka, na nasze Instagramy.
Tak jest.
Kamil, dodaj resztę.
Cóż ja mogę powiedzieć? Zostawcie łapki w górę, to taki klasyczny tekst i subskrypcję, ale dodam jeszcze coś, Tomek. Patrz teraz, co powiem.
Tak? No, dawaj, dawaj.
Dawajcie, klikajcie dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy się pojawia nowy program, nowa odsłona, nowy odcinek.
O.
My możemy was zaskoczyć tym, że nie tylko może w przyszłości co tydzień będziecie mogli się spodziewać materiału, ale na razie co tydzień we wtorek czekajcie na nasz podcast, a może o różnej porze, ale raczej wieczorem będziemy wrzucali. No i tyle z mojej strony.
A ja tutaj tylko dodam, bo kiedyś też prowadziłem kanał, że fajnie jest zdobyć 1000 subskrypcji, bo dzięki temu jest taka opcja jak robienie transmisji na żywo. A wydaje mi się, że to jest bardzo atrakcyjna forma, więc jeśli chcecie z nami jakąkolwiek łączność na żywo wejść, tutaj będzie kilka takich propozycji, to nic tylko dobić ten 1000 subskrypcji, bo to nam otwiera kolejne drzwi. A już nie przedłużając, ten podcast komentowali dla Państwa Tomasz Handkus oraz dziękujemy za uwagę.
I Kamil Sobek-Sobala.
Trzymajcie się.
Cześć.